Dzień dobry, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj rozwiążmy razem zadanie 10. A brzmi ono tak. Na planie miasta odległość w linii prostej od punktu oznaczającego przystanek autobusowy dworzec do punktu oznaczającego przystanek autobusowy galeria jest równa 8 cm. Plan miasta został wykonany w skali 1 do 4000. Dokończ zdanie, wybierz prawdziwą odpowiedź spośród podanych. Odległość w linii prostej w terenie między tymi przystankami jest równa. I mamy 4 odpowiedzi do wyboru. Możemy tutaj zacząć od pomyślenia w ten sposób. 8 cm, odległość zaznaczona na mapie, żeby zamienić ją na odległość w terenie, na tą rzeczywistą odległość, kiedy możesz iść na przykład na spacer i przejść sobie ten kawałek, tak w rzeczywistości, żeby go powiększyć, to 8 cm, to trzeba 8 cm powiększyć, czyli pomnożyć, bo jeżeli powiększamy, to mnożymy przez liczbę ze skali, czyli to nasze 8 cm mnożymy przez 4000. 8 razy 4000. Tutaj możesz sprytnie wykonać mnożenie w ten sposób, że mnożysz sobie ósemkę razy czwórkę. 8 razy 4 to 32. I przepisujesz 3 zera, te zielone zera, które były przy liczbie 4000. Wynik otrzymujesz w centymetrach. I teraz wystarczy, że ten swój wynik zamienisz na metry. No, pamiętamy, że 1 metr to jest nic innego jak 100 centymetrów, czyli żeby zamienić z centymetrów na metry, wystarczy, że tą liczbę podzielisz przez 100. Przy dzieleniu przez 100 możemy skracać zera, czyli to zero możemy skrócić z tym zerem, to zero możemy skrócić z tym zerem, no i otrzymujemy wtedy wynik 320, bo mamy 32 i to jedno zero zielone, które nam zostało, czyli mamy 320 metrów. Patrzymy sobie na odpowiedzi, no i zauważamy, że jest to odpowiedź A, więc wybieramy sobie odpowiedź A i całe zadanie zrobione.
Czyli jeszcze raz, jeżeli masz odległość jakąś na mapie, ta odległość najczęściej podawana jest właśnie w centymetrach, to żeby policzyć tą prawdziwą, rzeczywistą odległość w terenie, wystarczy pomnożyć, czyli 8 centymetrów razy liczbę ze skali, czyli tak naprawdę powiększyć to 8 centymetrów aż 4000 razy. No i wtedy otrzymamy 32 000 centymetrów. Zamieniamy sobie na metry, ponieważ odpowiedzi są podane w metrach i otrzymujemy prawidłową odpowiedź 320 metrów. Dziękuję Ci za oglądnięcie mojego filmiku i zapraszam Cię na kolejne. Do widzenia.